Hej, hej kochani, witam Was serdecznie z zapowiedzią obiecanego konkursu mikołajkowego. Myślałam, jak tu Was uszczęśliwić, byleby nie na siłę. I myślę, że najlepszymi nagrodami będzie po prostu czytanie. Dwa czytania do wygrania. Jakie są zasady konkursu? Napisać takie króciutkie haiku. Przykład haiku podam w pierwszym przypiętym komentarzu, także zapoznacie się z formą, jeśli ktoś nie wie. To jest bardzo taka krót, krótka forma wiersza o zimie. Haiku ma dotyczyć zimy. I w tym krótkim wierszyku wystąpią wybrane losowo słowa. Bezwzględnie muszą się pojawić. A jakie? To zobaczymy. W tym naszym haiku o zimie, zimowych, świątecznych być może klimatach. Nie muszą być świąteczne. Zima jest tematem przewodnim. Jakie słowa mają się w haiku pojawić? Trzy słowa. Pierwsze słowo to <clears throat> poznanie. Ok. Drugie wdzięczność. Pięknie. I trzecie słowo szczerość. Ależ się pięknie wylosowało. Poznanie, wdzięczność i szczerość. Kolejność dowolna. To nie znaczy, że w haiku najpierw musi się pojawić słowo poznanie, później wdzięczność, szczerość. Tu możecie dowolnie żonglować kolejnością, ale te trzy słowa w haiku o zimie mają się pojawić. Przykład haiku podam w pierwszym przypiętym komentarzu. Zrobimy sobie w dniu mikołajkowym, czyli szóstego grudnia, losowanie i spośród wszystkich tutaj nadesłanych haiku, tych, które się znajdą w komentarzach pod tym dzisiejszym filmem, wylosuję dwóch zwycięzców nagród równorzędnych. Będzie to czytanie, w którym e, zawrzemy trzy odpowiedzi na Wasze pytania. W związku z tym co? E, później wygrane osoby, te dwie osoby, które ja wylosuję, zwycięzcy nagród, napiszą do mnie na maila, podadzą swoją datę urodzenia i zadacie trzy pytania, na które ja oczywiście szczegółowo, bardzo, bardzo szczegółowo odpowiem.
Czyli czytanie prywatne, po prostu zrobimy dwa czytania prywatne. Takie tutaj mamy nagrody. Biorą udział w konkursie oczywiście osoby zainteresowane. Jeśli ktoś nie ma ochoty na takie czytanie, to, to nie ma sensu uczestniczyć, prawda? Czyli jeszcze raz, krótkie haiku. Ma być kreatywnie, żeby nie było za łatwo, bo tu u mnie jest w ogóle za łatwo na tym kanale. jedenaście poznanie, dwadzieścia dziewięć wdzięczność, cztery szczerość. Okej, to wszystko, kochani. Zatem odkładamy. Jestem ciekawa waszej kreatywności, waszych dzieł. To nie musi być, wiecie, jakiś haiku wysokiej klasy. Chodzi o to, żebyście się pobawili. Pobawili tymi słowami, tą kreacją, tym zimowym wierszowaniem, żebyście po prostu też mieli z tego przyjemność. Więc myślę, że w konkursie też wezmą udział takie osoby, które podejdą do tego w formie właśnie przyjemności, zabawy, bo to nie jest przecież żaden przymus. Wszystkiego dobrego, kochani. Bierzcie udział. Myślę, że fajnie po prostu wystartować w nowy rok z pewną świadomością większą i wiedzą na tematy, które Was interesują. Aha, w tym czytaniu prywatnym, w którym zadajecie trzy pytania, nie muszą być to pytania osobiste. Mogą być to pytania bardzo ogólne, takie wręcz egzystencjalne. Także również papatki.